Jeden, jeden. Dwa raz dwa, trzy, jeden, jeden, raz, dwa, trzy.
Ciekawe, gdzie, gdzie tego tego, gdzie tego rączkę postawią.
Raz, dwa.
Tam pewno gdzie wczoraj był Mateusz.
Co?
Pewno tam gdzie Mateusz był wczoraj.
Gdzie ja nie Dobra, nieważne.
Jeszcze mają czas.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Dobra, tu tylko te pierniki nagrać.
Wiem.
Możemy sobie całość pierwszą spróbować, całą całość spróbujmy.
Jeszcze choineczki mam tutaj. Tylko tu jest trochę za ten.
Robimy sobie zdjęcie tu, przy choinkach?
Za chwilkę.
Żona kamerzysta teraz.
Łapnę takie dłuższe, bo wtedy jest lepiej, jak jest trochę dłuższe.
Co?
Mówię, trochę lepiej, jak jest dłuższe, jak minuta.